Z dala od miejskiego zgiełku, gdzie czas płynie wolniej, warto zatrzymać się w malowniczym zakątku południowego Podlasia. Cieleśnica to ponad 200 lat polskiej historii, ludzi niezwykłych i przedsiębiorczych. Jesteśmy dumni z przywrócenia dawnego blasku pałacu w Cieleśnicy. Będziemy kontynuować to dzieło. Kolejnym wyzwaniem jest stworzenie produktów, które promują Cieleśnicę w Polsce i za granicą. W manufakturze czerpiemy pełnymi garściami z otaczającej nas przyrody. Dzięki naturalnym składnikom jesteśmy w stanie tworzyć produkty najwyższej jakości. Inspiruje nas zarówno tradycja, jak i innowacyjne połączenia smaków. Emisja akcji pozwoli nam sfinansować remont i odtworzenie Cieleśnickiej Fabryki Wódek Gatunkowych. Chcemy zapisywać kolejne rozdziały tej pięknej historii. Dołącz do nas i stań się właścicielem wyjątkowego miejsca.